Na prawo, na lewo, w górę i w dół.
Ty, a jaki jest ten weekly challenge?
Jep. A sprawdź, sprawdź, sprawdź.
Sraki.
<laughs>
Challenge. This possible challenge, but normal investigator speed, but good luck.
Moje ulubione, panowie. Ty. Co ty mi tak nozdrami w oczy wpierdalasz się?
Ale śmieszny.
Kurwa, zimno mi się zrobiło aż.
Ty, ty masz usta w moim czole.
W dupie.
Mm. O nie.
Dobra.
Panowie, ktoś tam monitory rozwalił.
Tiramisu zjem.
No ogólnie to jest apokalipsa, najtrudniejsze możliwe.
O kurwa, noktowizor.
Yeah. Dobra, it's gamer time.
Słyszę twój brzuch.
Idzie ktoś ze mną na dół? Joseph Lee.
Józefku, chodź tu do mnie.
Hunt jest kurwa dalej.
Tam na wprost nas.
O kur...
Na dół. Idziemy na dół.
O! Ja to zostaję.
To jest ten.
Kryw. Albo ktoś się zesrał.
Halo.
To jest coś szybkiego.
O kurwa, biegnie. Zapierdala.
O! Po hancie. Zaraz będzie kurwa kolejne patania. O! Oj. Pozwól, że to podpierdolę od ciebie. Kur...
Halo.
No wypuść mnie, kur... O, siema. Już? Zajebiście. Zamknął.
Halo, Chemia Ludwiga z tej strony. Proszę mi kurwa otworzyć, ja mam ważną sprawę.
O! No i prosty, chemia Ludwika wszędzie się dostanie.
Halo.
Dyszki. Słoiki. Książka. Ci on tam popierdala tak? O kurwa. Siema.
Ale efekt jest na tym. Jo, pierdolę. Kurwa. O, yo!
A ty, ty Mati, najlepsze takie pytanie, mam iść sprawdzić ewidensa, czy iść do ducha? I mamy, a Maci mamy odpowiedzieć tak, nie.
<laughs>
No to resetuj gierkę.
Nasz towarzysz zniknął w niewiadomych okolicznościach.
Dobra, ee... Chodź Mati, szybko się na duchu wywalimy.
Spoko, przekonałeś. O, prawo dół. Bo on jest znowu na dole. A, nie tu schody. Pojebałem się.
Gdzie jest nasz kolega?
Mati, ale wiesz, że coś takiego jest jak ambienty z Sunny Meadows.
Ja wiem, ale...
O?
To chyba nie jest ambient. O kur... A, bakę.
O! Mati, przyzywam cię.
Piłka. Ale dźwięki.
Bo.
Dobra, panowie, gramy, gramy, panowie, gramy, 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 panowie, gramy.
Ale no. No już, już.
Halo?
Czy jest duszy? Wow.
Hunt?
Punt? Punt. Chyba nasz kolega nie żyje.
Masz tą ufałkę, masz przy schodach.
A, dobra. Dobra, dobra.
Halo, Chemia Jadwiga z tej strony, czy zostałam Grześka?
Jest ufałka.
O, U V. Oj się w...
Ufałka jak chuj.
O!
O.
No to mamy więcej już.
Ultrafiolet T V. Spirit Box. Phantom Polter Mimic.
Phantom po... Ach. Gdzie jest kamera? Mimik.
Chodź, wyjdziemy, zostaw to. Mimic?
Widziałem orba, więc...
Okej. I say the line, say the line.
Now we can go.
O, orb jak skurwysyn.
Hello. Oj. A nie, to ty.
A w mordę chcesz?
<laughs> O.
Co?
Kartet.
Yo, it's the Mimi. Co się dzieje?
Klikłem.
Klikłem.
Urus. Urus. Księżyc Urus. Mini.
The ball is erect.
Lubię duże kule.
Pong.
It's a Mati.
And balls. Dobra, idę tam.
Yes, it's a me, Mario. Wow, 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 wow.
Chyba w sypialni jest.
Jakie masz na to dowody?
Jest niższa temperatura, tylko że w obu jest niższa temperatura w sypialni. Tylko w tej jednej tu jest niżej, mniej.
Bo korki wyjebał.
A no to włącz.
A nie wiem, gdzie są.
Ale tu już i tak było nisko, więc kurwa Elo Benz załatwione.
Siemanko. O. Ale to się z Dominikiem witałem, nie z tobą, wypier...
Windykator. Vindicatusi. Masz. Masz Smajusi. Masz Zapalkusi. O kurwa, zrobiłem zdjęcie.
Idziesz pięknie śpiewać, kurwa, gdzie jesteś?
Halo, Mati. Co tam?
No i na chuj wydeptałeś sól.
Mateuszu.
O. No to papa.
O, wyszło.
Nie ruszałeś lustro w gardle.
Co? Co?
Książka. Weź tam motion. Chodź, motion sensory tam zostawimy jeszcze. Bo jest Questusi. Jest Firelightusi. Gdzie postawiłem drugi motion sensor. Chyba znikł.
Oj, oj. Aha!
Oj, oj.
Albo to mimik. A jednak Marrakech.
Czemu mi się wyświetlił jakiś kurwa typ na YouTubie? Dlaczego nie warto modować Lethal Company? Jakim ty jesteś typie kurwa błędzie?
No. O Boże, Grafton Farmhouse, idę po moje kule.
Elo, elo!
Znalazłem ducha.
Wow.
I found the bussy.
Hmm? To nie tu. Hold up. To tu? Domin, bo to chyba pierwszy pokój.
Może korki włączył.
A tu jesteś.
Wyłączył. O, aż się zrespił.
Domin, bo to chyba pierwszy pokój. Are you there, ghost?
I found the Honda Civic.
Cipis.
Hello, ghost. Are you there?
Nie ma.
O, przyszedł kurwa duch. A nie...
Takie nudy, że chuj.
E... Nie, okej. Hello, ghost.
Co tam, Mati, co to?
Nie, bo mi zaczęło pik, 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 mrg, mrg, mrg.
Czekaj, wiesz co, Mati, ty tam zostań, ja ci idę odnieść jednego kruca do bezpieczeństwa.
Jakiego bezpieczeństwa? Właśnie huntuję. Idzie z góry. Giniesz pierwszy. Mówiłem ci. Korki wyjebał? Ale mnie wyjebał.
No to nasz ulubiony Point Hope.
Chyba twój. Hello guys. It's ya boy, Adam from Sweden.
Gdzie ten duszek? A, to to tak już.
To kurwa było?
O, tu. Kurwa. Czemu tu?
Mati, butla z gazem, wiesz co robić.
Czaj. Nie mogę podnieść.
Taką dużą?
O! O! Yy, Spirit Box.
Raczej nie zdążę przyjść z nowym, któryś pewnie zginie.
<laughs> Ciekawe, kto to będzie.
Mogę to być ja.
Słuchaj, zareagował yy, rozpierdoleniem kruca na dźwięki małpy, więc prawdopodobnie zabije naszego yy, kolegę.
G L H P.
Nie powiem jakiej karnacji. Lej, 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 do pełna, lej, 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 do pełna, lej. Duchu, gdzie jest? Oj, przyszedł.
Kurwa.
Gdyby.
Nadciągam. Mam nadzieję, że żyjecie jeszcze.
Nie, właśnie Mati zginął.
Duchu, ale oszczędź mnie. Nie bądź taki. Daj mi postawić kruca. Jakąś chwilę. O! Książka, super. Mam strzelać w ducha jakiegoś? O! Dobra. To walę w Marę i jadę. Pasuje? No to jadę.
Moroj.
Damn.
Wow.
Dymy w sześć, sześć. Babisz.
Cześć, piękny.
Ale i tak, czy on jest z nami w, w tym pokoju?
No tu.
Mati, nie idź, kurwa. Pogadajmy.
Ja YouTube'a oglądam, spierdalaj.
O.
A?
Buongiorno!
Panowie. Witam was w tym wanie pełnym pięknego ekwipunku.
Co? Spermy. Chodź, zapraszam Mati na morenkę, chodź, zapraszam na morenkę, chodź.
Dobrze, dobrze, proszę państwa, proszę państwa, wspaniała morenka, proszę państwa, proszę zobaczyć, co my tu mamy, jakiś artefakt.
Morenka, sweet night, słodka noc po angielsku. Idę po aparatusi.
Nie.
Nie, on już pierdoli.
Halo, kamera?
Co tutaj mówisz?
Chyba tak. Takie mam przeczucie, przeczucie.
Czarodziejska, tylko magiczna.
Nie fujarka, tylko flet. Magiczna flet.
Piłka. O. O. Autysta.
Dziękuję, dziękuję.
O.
A!
<laughs>
Gdzie jest Chuchamy.
O! O, hello, ghost, are you here?
Nie chcę gadać.
Mm, ghost, very hello. Are you here friendly very many? O! A nie, to do mi rzuca talerzem jakie.
Dupa.
O, pałka. Ultravioletto.
Czekaj, jeszcze jeden.
Dobrze, Domin, rób bombę, rób bombę.
O!
Mm. O, pisanko.
Ghostwriting.
To jeszcze bardziej brzmi jak poltergeist, nie? O!
Dobra, siemano.
Sorry, nie zdążyłem. O! Ty, Ufet.
Halo, zapraszam do powozu.
Czy wiemy, jaki to jest duch? Okej. Czy podejrzewacie jakiegoś ducha? Bardziej niż inne? Nie, zajebiście. Mam tam pójść coś sprawdzić jeszcze? Na przykład Hunta? E, zajebiście. Kurwa. O. No ale żeby mnie tak... No, ale eventuje. Czemu znowu kurwa... Chłopaki! On coś nie chce mnie zahuntować. Co tam? Chciałem iść tam do pokoju ducha. A, nie, mam wyjść, okej. No dobrze, przekonaliście mnie. Yy, Myling?
Tak, dobra. No to Melingus i wypierda. Melingus.
O!
Włączaj gierkę, włączaj gierkę. Volvo, please, efekcie.
Wezmę kamerę na tripodzie, gdzieś zostawiam w środku po prostu. I sobie ustawię
Aha.
Aha.
Jak...
Sraj rolka.
Co ty robisz?
Paweł, Paweł, Paweł. Bo w, bo w piwnicy jest kurwa yy, ten pentagram.
Co?
Można przywołać ducha.
A, super. Chcesz, to się baw.
Kurwa. Jeszcze jak.
Ja pierdolę. W końcu się odegra za te wszystkie inne.
Yy, zaraz sprawdzę, tylko jeszcze sprawdzę te pokoje.
Kurwa, w tym momencie.
O kurwa, to tu, to tu, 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 tu. Kurwa, that's not very pogiesz. Kurwa, temperatura chociaż. Niby kurwa spada nisko, ale... O ty. Kurwa. Moro jakie.
Eee, dobra, farmhouse?
Chyba.
O kurwa, farmhouse, dobra, idę szukać. Chipis. I te maski.
Kurwa, bu, jest tu duch? Nie ma. Opaki, bo chyba duszek jest na naszym ulubionym strychu.
Nie, nie gadaj.
No, bo mam tu piętnaście czternaście stopni. No i to cały czas spada. Zapraszam. Napisałby coś. Write something down, write something down. Uuu. O. O, no i kurwa napisał, nie? Zajebiście.
Idziemy zabić Matiego, idziemy zabić Matiego, idziemy zabić Matiego, żeby zginął raz i dwa.
O, lustro.
No, pożegnaj się z Matim. E, dobra, trzeba przynieść kolejnego kruca, sól
Kruca, fuks.
i szpadel.
Zakopiemy go?
To mi proszę cię, weź podnieś tą łopatę jeszcze raz.
O kurwa.
<laughs>
Mam, mam szpadla.
Piątka. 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 Hał.
Chociaż jeden evidence, to coś się da wywnioskować.
Wnioskuję, że to duch.
Wiesz co, myślę, że możesz mieć rację.
Thank you. Dzięki. Dom, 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 dom. Ale ty chujowo tego szpadla trzymasz, ja pierdolę.
Zakopać ci ogródek? Spirit Box albo Dots.
To ten duch tak napierdala?
Albo Mati.
Widzę.
Nie no, albo to jest zrąbane, albo Mati w to włazi.
Dobra, Dominik, sprawa jest taka. Jeżeli wrawka się boi soli, tak?
Tak.
Jeżeli sobie pierdolnę sześciokąt i wejdę do środka, to mnie zaatakuje? <laughs>
Nie.
Szkoda. Zaprzestań rzucania, była E M F K, tak? I U V K. Ghostwriting.
A przy, mamy dwa evidence.
U V K.
Dobra.
Po prostu.
Powtórz, o co pytałeś.
No dobra, tak.
O co pytałem? Dobra, czyli co, mam tam wejść i gdzieś się indziej schować, bo wy chcecie po hancie, jo?
Tak, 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 tak.
No super. Dzień dobry, panie króliku, ja z panem dzisiaj tu posiedzę. O, Freddy Fazbear też tu jest. Który ze mną siedzi? Mateusz pewnie. Zabierz tą tą.
<laughs> Jak dobrze wiedział. E, Paweł, y, tu w tym pokoju. Czekaj, tu? Tak, tu. I tu się chowa. Z Freddym Fazbearem i z Bonnim Fazbearem.
No, dobra, powiem.
Nie, nie, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów. Nie mów, będzie ciekawie, kurwa, będzie ciekawie.
Oj, to jest szybkie.
Nie jest szybkie.
Co to jest?
Meling. Dobra, powiem mu tak. Meling.
Boing. Yo.